Wyobraźcie sobie tę scenę. Jest wielki pałac, w środku bogaty człowiek, pięknie ubrany, codzienne uczty, a przed drzwiami jakiś tam łazarz, chudy, chory, pokryty wrzodami. Przychodzą psy z podwórka, żeby lizać mu te wrzody, bo jak są nawilżone, to mu lżej. Chciałby choćby okruszka ze stołu tego bogatego człowieka. Dzieli ich próg domu. Dwa kroki. A jednak jest między nimi przepaść, która jest większa niż ocean. I ta przepaść nie zaczyna się po śmierci. Ta przepaść zaczyna się tu, w sercu. I to nie Bóg ją wykopał. To my mamy taką koparkę. Ta koparka nazywa się egoizm. I potrafimy ją wykopywać codziennie ogromne przepaści. Wtedy, kiedy mijamy człowieka obok nas. I udajemy, udajemy, że go nie widzimy. Nigdy nie jest tak, że kogoś nie widzimy. Zawsze kogoś zobaczymy. Tylko nie chcemy widzieć. I ta przypowieść to nie jest przypowieść, która ma nas wkopać w ziemię. Tylko to jest przypowieść, która ma nam dać nadzieję. Bo widzisz, Łazarz nie został sam. Jak uważnie żeście słuchali, no to było, że aniołowie zanieśli go przed oblicze Boga. Bóg wcale nie zapomniał o nim, ani na chwilę. Bóg widzi tych, którzy cierpią. Widzi także ciebie. Zobaczcie, w Ewangelii, w tej przypowieści, którą opowiada Jezus, jakby ona nie jest wymysłem ewangelisty, tylko Jezus obrazem chce coś pokazać. Bogaty człowiek nie jest znany z imienia. Natomiast ten, który leży pod jego domem, jest znany z imienia. To jest pokazane, gdzie jest priorytet. Jak Bóg patrzy na człowieka. Że wcale nie zapomina, wcale ten ktoś, kogo my mijamy i uważamy jako, nie wiem, bezdomnego, bezimiennego, to nie jest ktoś, kto jest bezimienny. Tylko on ma imię. To jest człowiek. Jeśli dzisiaj czujesz się jak Łazarz, czyli czasami jako człowiek pomijany, nieważny, zepchnięty na margines, niedoceniony w domu, to wiedz, że w oczach Boga masz imię. Jesteś kimś.
I On zna ciebie o wiele lepiej niż ktokolwiek i przygotował dla ciebie miejsce blisko swojego serca. A jeśli czasami, i myślę, że o wiele częściej, czujesz się jak bogacz, a kto to jest bogacz we współczesnym świecie? Ktoś, kto ma dach nad głową, kto dzisiaj nie martwi się o tym, że nie będzie miał obiadu, kto w miarę ma spokojne życie, ten obecnie jest bogaty. Więc w większości tutaj, jak nie wszyscy, jesteśmy bogaci. Więc jeżeli czujesz się tak jak bogacz, to ta Ewangelia nie jest po to, żeby cię przestraszyć, tylko żeby cię obudzić. Żeby powiedzieć tobie, masz moc wyciągnąć rękę. Masz moc zatrzymać się przy Łazarzu. Masz moc zmienić czyjeś życie. Ty możesz to zrobić. Nie wiem, mamy tak w naszej głowie wbite, szczególnie właśnie podjeżdżając do jakiegoś marketu, kiedy ktoś do nas przychodzi, prosi o pieniądze, że to zawsze chodzi o pieniądze. Nie. Za tym ma pani pięć złotych kryje się o wiele coś bardziej głębszego. W większości to nie chodzi o pieniądze. To może być jedno słowo, to może być uśmiech, to w większości może być zainteresowanie. Wiecie, najprościej jest dać kasę. Kiedy podchodzi człowiek do drugiego człowieka, nazwijmy ten bezdomny, i prosi nas o pieniądze, i jesteśmy tym setnym człowiekiem, którego tak prosi. Kiedy dajemy mu pięć złotych, to jest na zasadzie masz i odwal się. Idź, potraktuję cię jak sto innych osób przede mną. Jesteś dla mnie nikim, idź sobie, bo ja pakuję zakupy. Masz, idź. A zapytaj taką osobę, jak ma na imię. Przed tym, jak dasz pieniądze. Przepraszam, jak pan ma na imię? Z pan, nie jak masz na imię. Nie z wyższością, tylko jak pan ma na imię? Dlaczego pan tak żyje? Co pan kupi za te pieniądze? I daj. Wtedy dopiero. Ale zainteresuj się. Zatrzymaj. Poświęć coś cenniejszego niż pięć dziesięć złotych. Co jest cenniejsze? Czas. Temu człowiekowi nikt nie daje czasu.
Łazarz bardzo często siedzi blisko nas. Łazarz może być w twoim domu, w twojej pracy, w naszej parafii. To może być nastolatek, nastolatka, która nie ma zainteresowania w domu. Rodzice się dzieckiem nie interesują i może potrzebuje tego zainteresowania, skupienia się na tym, jak się czujesz. Ona nie potrzebuje nowego gadżetu, ale skupienia się na tym, co odczuwa w środku, jakim jest człowiekiem. Naprawdę, Łazarz jest bardzo blisko nas. I zauważ, że bogacz dzisiaj wcale nie jest potępiony za to, że ma. Ani razu to nie padło dzisiaj w Ewangelii. Za to, że ma majątek. On został potępiony za to, że nie dostrzegł człowieka. A przecież mógł. I ta przepaść w wieczności rozpoczęła się za życia. Jezus opowiada tę przypowieść, żeby nas trochę ostrzec, ale też i uratować. No bo przecież On sam przeszedł największą przepaść. Z nieba na ziemię, na krzyż, po to, żeby nas podnieść. No i dzisiaj przychodzi w słowie do ciebie. Przyjdzie do ciebie w Eucharystii. Przychodzi po to, żeby co ci powiedzieć? Nie bój się. Idź. Zacznij od małych kroków. Zauważ drugiego człowieka. Podnieś. Posłuchaj. Uśmiechnij się. Zainteresuj. I tutaj nie chodzi o żadne moralizowanie. Tu chodzi o twoje i moje życie. Bo to jest nasza codzienność. Bóg chce, żebyś był szczęśliwy tu i w wieczności. Życie nie jest skonstruowane tak, że tu mamy cierpieć, bo potem po śmierci będziemy szczęśliwi. Bóg chce, żebyś był szczęśliwy tutaj. Tylko bardzo często to nasze szczęście jest związane z szczęściem bądź nieszczęściem drugiego człowieka. Zawsze dla mnie fenomenem było od momentu, kiedy o tym zacząłem najwięcej czytać, jaki jest najbogatszy kontynent na całej ziemi? Kontynent. Afryka. Złoża, które są pod ziemią, diamentów, innych rzeczy, powodują, że ten kontynent jest najbogatszy. A gdzie jest największa bieda? W Afryce. Edward Stachura, poeta, człowiek człowiekowi wilkiem.
Szczęście jednego może powodować nieszczęście drugiego. Szczęście drugiego może powodować szczęście innego. I to są nasze decyzje. Przecież ta dwójka dzisiaj z Ewangelii też się mogła dogadać. Kiedyś staniemy twarzą w twarz z Panem Bogiem. Wyobraź sobie tą scenę. No i Pan Bóg zada ci bardzo proste pytanie. Kogo podniosłeś? Kogo nakarmiłeś? Kim się zainteresowałeś? Komu dałeś nadzieję? No i mam nadzieję, że każdy z nas odpowie Panu Bogu: starałem się widzieć. Starałem się to dostrzegać. No i wtedy Pan Bóg odpowie nam: byłem głodny i dałeś mi jeść. Byłem spragniony i dałeś mi pić. Byłem nagi i przyodziałeś mnie. Dzisiejsza Ewangelia wcale nie mówi bój się piekła. Dzisiejsza Ewangelia mówi: masz serce, które może budować mosty. I możesz zacząć już od teraz, od jednej osoby, od jednego gestu. Więc bądź dla innych mostem. Nie pozwól, żeby w twoim sercu powstawała przepaść. Zakopuj ją. A wtedy, kiedy przyjdzie czas, no to aniołowie wezmą cię za rękę, tak jak tego łazarza, i poprowadzą tam, gdzie jest naprawdę życie. No i o to chyba chodzi.